Dzików orędzie noworoczne.
Zwracamy się do wszystkich obywateli.
Wy, którzy przemierzacie ze wnętrza lasy, góry, pola, jeziora, rzeki i najróżniejsze dzikie ostępy. Wy, którzy bytujecie na łonie Matki Natury, którzy w zachwycie kąpiecie się w jej pięknie i szanujecie jej dary. Bushcrafterzy, podróżnicy,
Ludzie lasu, ojcowie, matki i dzieci.
szwendacze przeróżni, szanujący to, co w naszym kraju najpiękniejsze. Wam wszystkim oddajemy dzisiaj hołd i mówimy: ale z was dziki!
Ale z was dziki!
Całej reszcie natomiast, tym, którzy grzeją stołki, kanapy, sofy, fotele, łóżka, wersalki, krzesła i nie mają czasu, ochoty, tudzież motywacji, aby wyruszyć chociażby na spacer do parku, w dniu dzisiejszym pragniemy powiedzieć: Weźcie się do lasu!
Weźcie się do lasu!
Całej reszcie tym, którzy wspierali, wspierają bądź wspierać będą kanał Red Boar Outdoors, chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować. Eee, kilka dni temu osiągnęliśmy tysiąc subskrybentów, bardzo za to dziękujemy serdecznie. Postaramy się w przyszłym roku jeszcze więcej podróży, jeszcze więcej filmów dla Was wrzucić. My zrealizowaliśmy plan na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który zakładał dwadzieścia cztery odcinki. Zrobiliśmy trzydzieści łącznie z tym, czyli mamy trzydzieści odcinków. Rok wcześniej mieliśmy odcinków chyba trzynaście. To była szczęśliwa trzynastka. Wychodził miesięcznie jeden odcinek jakoś, więc mieliśmy trzynaście odcinków, a to jest trzydziesty odcinek tego roku, ostatni. Zapraszamy na krótkie podsumowanie całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to był bardzo pracowity rok. E, zaczęliśmy w styczniu. Plan był taki, żeby e, zrobić pięć C survivalu, sprzętowego survivalu według Dave'a Canterbury. pięć C e, sprzętowego survivalu to takich pięć e, podstawowych kategorii. I to są kategorie sprzętu, które mają pomóc każdemu w skompletowaniu takiego swojego zestawu w teren. A na pewno służą te pięć sprzętów, te pięć kategorii służy jako taka solidna podstawa do tego właśnie, żeby taką sobie przygodę z lasem rozpocząć. I przez cały rok staraliśmy się krok po kroku realizować odcinki z pięciu C Survivalu.
E, zaczęliśmy w styczniu, zaczęliśmy od pierwszego z pięciu C Survivalu, czyli cutting. Czyli cutting tools, czyli wszystko, co związane z cięciem. W styczniu ruszyłem do kuźni, dębowej kuźni na południe Polski i tam wykuliśmy ostrze, wykułem swój pierwszy nóż. Była, była niesamowita przygoda. Serdecznie dziękuję Krzysztofowi z Dębowej Kuźni za, za tą szansę, za tą możliwość. Była dębowa kuźnia, była wyprawa do Dębowej Kuźni, gdzie wykułem swój nóż, swój pierwszy nóż. Nazywa się Odyniec. <laughs>
Albo jeszcze był taki fang.
Co był?
Fang.
Fang był?
Jeszcze taki jakiś.
Był Fang.
Fang.
To wujek Mariusz jeszcze kuł swój nóż.
A, fang.
No, Fang. Wujek Mariusz też kuł swój nóż. Pozdrawiamy Cię, Mariusz. E, dzięki za wspólną przygodę. Także to był styczeń. W ramach pierwszego C Survivalu, czyli cutting, pokazaliśmy też e, całą kolekcję moich ostrzy.
No.
Pamiętasz?
Pamiętam, były nawet scyzoryki.
Były scyzoryki, pewnie. Goliłem głowę nożem.
U, ale tata się zaciął, niestety.
E, no, trochę się zaciąłem, no.
No, bolało.
<laughs> Go, goliłem głowę nożem, był też specjalny gość, był, e, był też e, Argon. Adam, serdecznie pozdrawiamy, najlepszy golibroda w regionie. E, był razem ze mną, dziękuję Ci, Adam, za udział e, w odcinku. To był naprawdę dobry odcinek, dwuczęściowy. E, także przeprowadziliśmy fajny wywiad z wujkiem Adasiem, nie? E, pokazaliśmy całą kolekcję dzikich ostrzy. E, także mówiliśmy w ramach e, pierwszego C, czyli cutting, mówiliśmy o siekierach, nożach, maczetach, co tam jeszcze były, piły, saperki, scyzoryki, multitule, wszystko, czym można ciąć w terenie, to wszystko było w ramach styczniowych i lutowych, tak, styczeń, luty jakoś, tak, styczeń, luty odcinków. W międzyczasie też rozpoczęliśmy z Dębową Kuźnią pracę nad projektem noża Kefarta. Troszeczkę to trwało, chcieliśmy odtworzyć historyczny projekt noża Kefarta i w ramach miniserii o cutting też był konkurs, także też gratulujemy wygranym. Było troszeczkę historycznego rysu, także też odcinki z tego były. Następnie przyszła pora na cover. Następne C z pięciu C Survivalu to cover, e, czyli tłumaczyliśmy to z Magnim na początku roku jako co?
Jaką mam noże?
Leśna?
Leśna chata.
Leśna chata.
Albo po prostu jakieś schronienie.
Chata. Schronienie. Cover, czyli schronienie, przykrycie, to, co służy nam ze sprzętu w terenie, co służy nam do stworzenia schronienia. Serio cover. Ło, patrz jaka przeszkoda.
Ja to mogę umieć.
Ło, patrz jaka przeszkoda. Omijasz?
Umiem. Tylko muszę się podać.
No. Uważaj, bo ślisko.
Ekstra.
Wow!
W serii o cover rzeczywiście główną rolę chyba grało poncho przeciwdeszczowe, e, bo lubię spać na glebie. I poncho jest przeciw, przeciwdeszczowe poncho jest takim e, bardzo uniwersalnym e, ekwipunkiem, elementem ekwipunku. Też w serii o cover mieliśmy pierwszy zlot. Pierwszy zlot, wtedy poznałem e, chłopaków dzików.
Dziku, dziku, nie zapominajcie to dziku.
<laughs> Wtedy poznałem dzików z leśnej grupy wsparcia. E, serdecznie pozdrawiamy całą leśną grupę wsparcia. To był fajny zlot pod Augustowem. Wybraliśmy się też na bunkry na linii Mołotowa, e, na wschodniej granicy Polski. Bardzo fajny odcinek z tego wyszedł, bardzo fajna przygoda. E, Poznałem tam bardzo fajnych ludzi. Zaprzyjaźniliśmy się i tak się to zaczęło. Potem już było tylko lepiej. Potem było więcej obozowania wspólnego, więcej e, takich odcinków e, trochę kooperacyjnych. W serii o cover też e, pokazaliśmy co? Pokazaliśmy klasyczny zestaw współczesny, czyli tarp, hamak i podpinkę od Tiger Wood. E, to był taki klasyczny zestaw. Pamiętasz, jak obozowaliśmy z mamą i jedliśmy burgery?
Tak, tylko mnie dwa komary ugryzły wtedy.
O, te komary, no. Wybraliśmy się e, wspólnie, rodzinnie do lasu i pokazaliśmy leśną chatę w najbardziej klasycznym stylu, czyli namiot. Pokazali, pokazaliśmy namiot i zrobiliśmy leśne burgery. To był fajny odcinek. Bardzo go lubię. Magnia, jaki był twój ulubiony odcinek w tym roku?
Yy, ten, co teraz nakręcamy, yy, m, urodzinowy.
Ten, co teraz nakręcamy?
I urodzinowy.
A mi się, naj, mi się najbardziej podobał ten z burgerami, co jedliśmy burgery z mamą.
Mi nie jakoś, nie.
Nie, nie, komary?
Mhm.
A, no tak, bo komary. <laughs> W międzyczasie wybrałem się też na Kaszuby do naszego dzika, preper z Kaszuby, Maciek, pozdrawiam serdecznie. Przeprawiliśmy się przez rzekę, wypiliśmy herbatę. Było to naprawdę bardzo fajne spotkanie. E, zakończone mokrymi butami, spodniami i, i sprzętem.
No, ale to było śmieszne.
To było śmieszne?
I ten też mu się odcinek podobał.
Ten też ci się podobał? O, jest autostrada, jest jakaś droga. A tu jest głośno, idziemy tędy. Idziemy drogą. Tak jest. Także była też przeprawa przez rzekę z Maćkiem, z Preper z Kaszuby, była herbatka nad Radunią. E, a potem zrobiliśmy dziki rodzinny spływ kajakami. Tak jest. Pamiętasz kajaki?
Tak, i to też mu się podobało.
Też mu się podobało. Kajaki były naprawdę super, więc e, był rodzinny spływ kajakami. Były też ciężkie chwile. Były też ciężkie chwile.
E, po kajakach i po jakimś czasie e, trochę się rozchorowałem. To jest dziwne, ale latem, w sumie w szczycie lata dostałem zapalenie oskrzeli i strasznie ciężko to przeszedłem. Więc potem zrobiliśmy taki odcinek o powrocie do formy, jak się wraca do formy. E, Zrobiliśmy odcinek o tak zwanym rockingu, czyli o marszobiegu z plecakami. E, Liczyliśmy tempo chodu na nowo i tak dalej. Zjedliśmy sobie też obiad w wojskowym stylu, trochę się działo. Nie poddaliśmy się po chorobie i pokazaliśmy wam, czym jest rocking, czyli marszobieg z plecakiem. I to dopiero był początek naszej przygody z marszobiegami w tym roku. To była dobra rozgrzewka do wydarzenia, które mnie czekało w listopadzie, gdzie z moimi dzikami postanowiliśmy uczcić jedenastego listopada. W międzyczasie było też obozowanie postapokaliptycznym stylu.
Czyli?
No, czyli w takim jak Fallout. Pokazaliśmy wtedy e, fajną ten, e, złomowisko ciężarówek starych. To był fajny odcinek.
Mi też się to podobało.
Tak? Czy jednak pamiętasz trochę tych odcinków?
Ale trochę jak to przypomnisz.
Dobra, trochę ci przypomnę.
Bo ja mam słabą pamięć.
Po to robimy ten odcinek, żeby sobie trochę przypomnieć. Tak jest, było obozowanie post-apo i tam e, pokazałem w sumie taki cover bez cover, czyli zestaw e, śpiworów amerykańskiej armii, e, którym w sumie jest samowystarczalny, nie trzeba mieć zadaszenia, można się po prostu w tym położyć gdziekolwiek i jest git, nie? Daje radę. Po obozowaniu postapokaliptycznym stylu wyruszyłem znowu e, na Kaszuby. E, tam chcieliśmy dokonać podboju grodu Gotów, natomiast gród był w tak opłakanym stanie, <laughs> że po prostu musieliśmy zrezygnować z tego pomysłu e, i obozowaliśmy w sumie w lesie. I to był w sumie drugi zlot leśnych dzików w tym roku w grodzie Gotów, pod grodem Gotów w sumie. Gród podbił sam siebie. Wielka szkoda ogólnie, bo gród przestał w ogóle już istnieć, ktoś go już rozebrał i obecnie chyba tego grodu już po prostu nie ma. Także mieliście okazję w odcinku o grodzie Gotów i kaszubskich dzikach zobaczyć ostatni raz prawdopodobnie ten gród Gotów na Kaszubach. I też pokazaliśmy wam kamienne kręgi, również z epoki Gotów, ludów, które zamieszkiwały tamte tereny. Bardzo fajny odcinek, dużo informacji, no i przede wszystkim zacieśniliśmy więzi z ekipą dzików, którą serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Pewnie jeszcze będę pozdrawiał nie raz dzisiaj. Pozdrawiam Maćka z Preppers Kaszuby, Tomasza, Tomasza wtedy pierwszy raz poznałem z The White Wolf T V, Archie z Kaszubosko, świetna, świetny kompan, świetny dzik, pozdrawiam Archie. Było nas dużo, było nas dużo. Był też Mariusz, był Mariusz oczywiście. Kto jeszcze był wtedy z nami? Był Karol z Vanaheim Bushcraft, był Przemo z kanałów Bush, także to był taki, taki duży, fajny zlot dzików. Wszystkich pozdrawiam serdecznie.
I co, jedziemy dalej. Potem był sezon suszy, e, ale z końcem sezonu suszy we wrześniu przyszła kolej na trzecie C e, z pięciu C Survivalu, czyli na combustion, ciepło. Wszystko to, co służy w lesie do rozpalania ognia. Pokazaliśmy najpierw rozpałkę, e, rozpałkę zrób to sam. Potem zrobiliśmy z Karolem z kanału Vanaheim Bushcraft, zrobiliśmy świetny odcinek o zapałkach, o pojedynku na Dzikim Zachodzie. E, przy okazji odcinka obozowanie w starszym stylu. E, Karol, pozdrawiamy Cię, Karol, serdecznie. E, następnym razem ja wygrywam pojedynek. E, wrzesień to był też czas troszeczkę relaksu, ponieważ we wrześniu świętowaliśmy Magniego urodziny. I co tam się działo w Twoim odcinku?
Jedliśmy tort, rąbałem drzewo,
I co dostałeś na urodziny, leśny prezent?
topór.
Topór, pierwszą siekierę. Magni dostał swoją pierwszą siekierę we wrześniowym odcinku. No i byliśmy też na Litwie w przepięknym pensjonacie. Yy, mi się ten odcinek bardzo podobał, bo był relaksujący i nie robiliśmy za dużo.
No i też.
<laughs>
Jeden tylko był taki trochę nie fair.
Który był nie fair?
Że ty, tata, niosłeś tylko plecak, a ja całą kłodę.
Ty całą kłodę, ja plecak. <laughs> No ale w tym zoo było fajnie, co? W tym parku dinozaurów. Także byliśmy na Litwie w, w zoo yy, i w parku dinozaurów. Były białe tygrysy.
I tata, ty się raz wystraszyłeś.
I ja się raz wystraszyłem trochę. Ale były też braciaki, rude braciaki były. <laughs>
Tata, bo jak byliśmy w tym parku dinozaurów, to ty, tata, idziesz, o, nie rusza się?
No.
A nagle
Ta, bo myślałem, że on się nie będzie ruszał. <coughs> A ten dinozaur się ruszył i naprawdę się przestraszyłem. No tak to czasem jest, no ja wiesz. Ale był fajny odcinek.
Bo on ma, tata zawsze patrzy, nie ma takich y, srebrnych oczu, bo to znaczy, że są czujki.
No nie ma, nie. A, czyli tam jak są czujki, to wtedy... No dobra, to będę wiedział następnym razem.
A jak są zwykłe oczy, to nie ma czujek.
Nie ma czujek, dobra. <laughs> A po wrześniowej sielance za-, zacząłem się poważniej przygotowywać do jedenastego listopada, do marszobiegu, do leśnej selekcji, którą sobie zaplanowaliśmy z dzikami. I tak Magni pomagał mi się przygotowywać. A jak się pomagałeś przygotowywać, tacie?
Że ja jeździłem na rowerze, a tata biegał.
A tata biegał. Dokładnie, Magni był moim trenerem. E, musiałem podnieść, musiałem wyjść ze strefy, musiałem wyjść ze strefy komfortu. Musiałem zacząć biegać, e, żeby przeżyć jakkolwiek ten marszobieg. Świetnym też treningiem do tego marszobiegu była wyprawa na południe, w odwiedziny do Tiger Wood. E, Arkadiusz, którego serdecznie pozdrawiam, przegonił nas po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i to był bardzo dobry trening przed leśną selekcją, przed jedenastego listopada.
E, zwiedzaliśmy jaskinię, e, byliśmy w Tiger Wood, mogliście zobaczyć e, półkę z produktami dzika i z wieloma innymi produktami. To była bardzo fajna wyprawa, e, przede wszystkim intensywnie wędrowaliśmy po Jurze pod Częstochową na wyprawie do Tiger Wood. Kontynuowaliśmy też serię o Combustion, bo z Łukaszem z kanału Otoczeni Wielkim Lasem. Łukasz, serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz Ci dziękuję za wspaniałe pokazanie, jak się obsługuje krzesiwo kowalskie. Pokazaliśmy właśnie krzesiwo kowalskie, bawełnę zwęgloną, także jak się rozpala ogień krzesiwem kowalskim. A na koniec miniserii o Combustion wziąłem się do lasu razem z moim tatą i z tatą mojego kolegi, i z kolegą Karolem, i z jego tatą Andrzejem. Tam obozowaliśmy pierwszy raz z ojcami. To był bardzo sentymentalny odcinek, bardzo sentymentalna podróż. E, Takich przygód życzę Wam wszystkim również. Jeżeli macie taką możliwość, bierzcie do lasu swoich bliskich. Potem razem z kolejnymi moimi ulubionymi dzikami, z Sieniem i ze Sławkiem, wzięliśmy się do lasu, zrobiliśmy olbrzymi kociołek pełen mięsiwa e, i pokazałem Wam najlepszy sprzęt do rozpalania e, ognia w terenie, czyli po prostu zapalniczkę. Zapalniczka zawsze i wszędzie, zapalniczka Bika, ale pokazaliśmy też różne rodzaje zapalniczek. To był odcinek kończący wtedy serię o Combustion. Po serii o Combustion przyszła kolej na czwarte C Survivalu i zrobiliśmy odcinek o containers, czyli o wszystkich menażkach, garnkach, patelniach, pojemnikach, bidonach, bukłakach, manierkach i innych cebrzykach służących w terenie do e, przechowywania wody, do gromadzenia wody. I też przy okazji pokazaliśmy filtr, filtr Sawyer, filtr do wody, e, który moim zdaniem jest bardzo ważnym elementem ekwipunku przy okazji tematu wody. Idziesz, Magniś? E, pokazaliśmy filtr Sawyer, e, jak go używać. Piliśmy wodę z jeziora. Mmm, orzeźwiająca woda. <laughs> Potem nastał listopad i wtedy długo zapowiadana gra terenowa, e, gdzie jedenastego listopada ponownie wyruszyłem e, w Polskę, do serca Polski, e, aby spotkać się z ekipą dzików i uczcić e, grą terenową, takim marszobiegiem w wojskowym, w stylu wojskowej selekcji, żeby uczcić nasze święto niepodległości. W czasie tej gry terenowej pokonaliśmy z plecakami symboliczne dwa razy jedenaście kilometrów, trochę taki półmaraton. Tam wyszło troszeczkę więcej z tego, co pamiętam. My na pewno czuliśmy <laughs> znacznie więcej tych kilometrów, ja na pewno. Także Tomasz, jeszcze raz dzięki za zorganizowanie nam takiej fajnej trasy.
gdzie mogliśmy zobaczyć i Wisłę, i wykonać mnóstwo morderczych ćwiczeń. <laughs> Koniec roku przyniósł nam odcinek o cordage, czyli o ostatnim z pięciu C survivalu, czyli o sznurkach, o sznurkach, linach, parakordach, cumach, wszystkiego tym, o wszystkim tym, co służy nam w terenie do wiązania, do robienia różnych konstrukcji, czyli do wiązania. Nad przepiękną rzeką Ełk razem ze Sieniem i ze Sławkiem zrobiliśmy po raz kolejny i ostatni raz w tym roku w sumie leśny kociołek. Zrobiliśmy też przegląd sznurków, które używam w terenie. Były sznurki bawełniane i pokazałem Wam też moim zdaniem najlepszy parakord do lasu od firmy Atwood Rope, czyli Parapocalypse. I, i to chyba było tyle. Na tym zakończyliśmy serię o pięciu C Survivalu. Także jak widzicie bądź widzieliście, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci minął nam wśród wielu przygód, a przede wszystkim wśród wielu wspaniałych ludzi. I tutaj z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim mojej rodzinie, mojej żonie, mojemu synowi za niesamowite wsparcie, również moim rodzicom za to, że też wspierali mnie od zawsze we wszystkich moich dziwnych przedsięwzięciach, mojemu tacie za wspólne obozowanie, że dużo mnie nauczył również o, o terenie i o radzeniu sobie w różnych sytuacjach. Chciałem podziękować też całej leśnej grupie wsparcia, ale też ludziom niezrzeszonym z leśną grupą wsparcia. Dziękuję Wam, dziki, że przez cały rok wspieraliście i mój kanał, i mnie osobiście. To był zaszczyt z Wami obozować, to był zaszczyt z Wami przeżywać różne przygody, spotkać się z Wami, móc Was poznać. Dziękuję Wam serdecznie, chłopaki, i za te, za te wszystkie przygody, za te wszystkie nasze, nasze wycieczki, wyprawy i spotkania, za tysiące rozmów i za te kilometry pokonane <laughs> wspólnie. Chciałem też serdecznie podziękować ludziom, z którymi współpracowałem przy różnych moich pomysłach i projektach. Chciałem podziękować Arkadiuszowi z Tiger Wood, tak, za wspólne pomysły, za wspólne projekty. Tak samo Krzysztofowi z Dębowej Kuźni za wspaniałe, za wspaniałe noże i za wspaniałe siekiery i za to, że również przekuwa, dosłownie przekuwa moje szkice na, na fizyczne przedmioty. Chciałem podziękować również Kubie z Pajrana. Kuba, bardzo Ci dziękuję. Świeczki z dzikiem wyszły genialnie. Wciąż pracujemy jeszcze z Arkiem i z Kubą nad sekretnymi projektami, które mam nadzieję ujrzą światło dzienne w przyszłym roku.
E, No i przede wszystkim Wam, dziki, dziękuję Wam za każdy sub, za każdy komentarz. E, Dziękuję wszystkim trollom, którzy, którzy wspaniale e, trollowali też e, nasz kanał. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. E, Pokazaliście, że jesteście z nami, że wspieracie bądź nie wspieracie. W każdym razie, że jesteście zainteresowani tym, co robię. E, Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, o których zapomniałem. Nie miałem tego e, na celu. Także o wszystkich tych, o których e, zapomniałem bądź e, nie, nie, nie wspomniałem, e, bardzo za to przepraszam, e, ale jest was tylu, że czasami i dzik nie ogarnia. I chcieliśmy jeszcze raz serdecznie Wam podziękować z okazji tysiąca subów. E, W styczniu zorganizujemy duży konkurs z dużymi nagrodami. E, Także jeszcze raz serdecznie dziękujemy!
Dziękujemy! I wszystko zjemy!
I wszystko zjemy. Widzimy się już w kolejnych odcinkach, widzimy się w styczniu. Zapraszamy Was e, dalej do oglądania przygód e, Czerwonych Dzików e, i do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się!
I jak będziecie chcieli jeszcze oglądać, to powiedzcie dziękujemy i wszystko oglądniemy.
I wszystko oglądniemy. A warto wszystko oglądnąć, ponieważ konkurs będzie związany ze wszystkimi odcinkami, które nagraliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli w tym roku. E, więc konkurs będzie związany e, właśnie z tymi odcinkami. Pytanie konkursowe usłyszycie w styczniu, więc zachęcamy do oglądania poprzednich części z całego roku i życzymy Wam wszystkiego dobrego i szczęśliwego nowego roku. Cześć, trzymajcie się!
Cześć! Szczęśliwego nowego roku! Wow!